Przechodzę metamorfozę w Sharleyu i mam już wypełnione usta. Natomiast chciałabym trochę poprawić koloryt, wyrównać koloryt i, i kontur, tak.
Kształt. Mhm. Kształt Pani ust jest bardzo ładny, więc myślę, że tutaj specjalnie nic nie będziemy e, zmieniać. Myślę, że troszeczkę tylko wyrównamy tutaj górną wargę, e, prawą stronę, e, dopełnimy ją w stosunku do e, lewej części. I myślę, że zrobimy to w bardzo naturalnym, delikatnym kolorze, tak żeby tutaj zrekonstruować Pani czerwień wargową, żeby te usta nie krzyczały. E, One mają być jakimś tam delikatnym tłem, a nie częścią dominującą w Pani twarzy.
Jak długo utrzymuje się efekt na ustach?
Makijaż na ustach trzyma się stosunkowo długo, mniej więcej w granicach od roku do, do trzech lat. Jest to wszystko oczywiście uwarunkowane kondycją skóry. Nie jest to tak, że będzie on schodził w różnych miejscach różnie, z różną intensywnością. On będzie się stopniowo na całej powierzchni jednakowo rozjaśniał, aż do zupełnego zaniku. Ale to, żeby on zaniknął, bardzo rzadko się zdarza, więc myślę, że będziemy się spotykać na dopigmentowaniu. Położę znieczulenie na ustach i pomalutku będziemy zaczynać zabieg. U Pani Anity wykonamy makijaż dwoma pigmentami. To będzie raspberry w połączeniu z odrobiną amarylisu. Chodzi nam o uzyskanie jak najbardziej delikatnego, naturalnego efektu z odrobiną ocieplenia czerwieni wargowej. Zrobimy Pani Anito teraz wstępną wizualizację. Kolor tej konturówki jest troszeczkę ciemniejszy od koloru, którym usta będą zrobione. Więc jak za moment Pani spojrzy w lusterko, proszę się absolutnie nie stresować, że one będą takie wyrysowane. Rysunek ust jest już gotowy, więc myślę, że po Pani zaakceptowaniu możemy rozpocząć zabieg. Teraz rysuję u Pani delikatny kontur. W dalszym etapie leciuteńko je podcieniujemy, tak żeby usta delikatnie podkreślić i zlać ten kontur razem z czerwienią wargową.
Pani Anitko, koniec. E, proszę się nie denerwować, usta nie będą tak intensywne, jak są w tej chwili. Kolor docelowy będzie dużo delikatniejszy. Myślę, że nawet o jakieś trzydzieści do czterdziestu procent tego zabarwienia, które jest w tej chwili. E, mniej więcej za jakieś trzy cztery dni zacznie się ten proces wyłuszczania. Proszę pamiętać o odpowiedniej pielęgnacji ust już od dnia dzisiejszego. Tak jak rozmawiałyśmy, do domu dam krem do pielęgnacji i proszę sobie te usta smarować. E, przez najbliższe dwa trzy tygodnie proszę unikać basenu, sauny ze względu na bardzo dużą wilgotność, jak również wszelkiego rodzaju form opalania. Nie chodzimy na solarium przez jakieś dwa, myślę, tygodnie.
Okej.
Krem z filtrem na usta proszę nakładać. Jak się Pani czuje z nowymi ustami?
Kolor mi się podoba, także nawet nie wiem, czy jest za mocny, czy nie będzie za chwilę tak, że się okaże, jak się złuszczą, że powiem, że, że jednak mogłyby być ciemniejsze. <laughs> Mhm.
Jeżeli do tego dojdzie, Pani, to spokojnie dopigmentujemy przy zabiegu uzupełniającym.